Katakumby, katakumby, ej, katakumby.
Cześć, z tej strony Kacu Kacper. Już niedługo, bo 8 listopada w Expo w Łodzi odbędzie się Dzień Open Doors w służbie prześladowanym chrześcijanom.
Katakumby odkopane, bo Pan jesteś światłem, rozświetlasz mroki, chronisz mnie przed upadkiem. Mam pod stopami kości szczątki cierpiących i krew na rękach za moją obojętności.
Ważna inicjatywa, warto tam być. Ja również tam będę.
Obmyłeś mi ręce, obmyłeś mi stopy, dałeś nowe życie, powołałeś do wspólnoty, namówiłeś do jedności.
Zagram dla Was utwór Jedno plemię. Mam nadzieję, że się widzimy.
Stawiajmy razem kroki, bo możemy coś zmienić zamiast odwracać głowy.
Pozdrawiam i jeszcze raz zapraszam. Do zobaczenia. Hej!
Jesteśmy jednym ciałem, jesteśmy ich głosem niesłyszanym. Usłysz go w bracie i w siostrze, zjednoczeni na ziemi. Budujemy wspólnotę przeciw legionom cieni. Światłem nasz Ojciec, ciemność brakiem światła nie karmi się mrokiem. Nie ucztuję z Panem kłamstwa, prawda jest z Bogiem. Nie stałem się prochem, pragnę być z Ojcem, gdy upadnę, tylko z Nim mogę się podnieść.